Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z LS-a 15. W dzisiejszym odcinku pokażę wam mapę Zadupie na Zadupiu V3.1 i z tego planuję dłuższą serię z tej mapy. I jeszcze jedno. Pozdrawiam chłopaków z grupy Menele, serdecznie pozdrawiam. No i będzie mała obchód wszystkiego i za chwilę wracam.
Ona pragnie tylko mnie, a ja pragnę tylko jej. Dla niej bije serce me, dla niej słowa kocham cię.
Jesteś przy mnie w noc i w dzień, jesteś przy mnie, kiedy śpię, jesteś przy mnie nawet gdy już naprawdę nie mam sił.
Jesteś przy mnie w noc i w dzień, jesteś przy mnie, kiedy śpię, jesteś przy mnie nawet gdy już naprawdę nie mam sił.
Gdy spojrzałam w oczy Twe, zakochałam w Tobie się. Od tej pory ja i Ty, od tej pory tylko my.
Jesteś przy mnie w noc i w dzień, jesteś przy mnie, kiedy śpię, jesteś przy mnie nawet gdy już naprawdę nie mam sił.
Jesteś przy mnie w noc i w dzień, jesteś przy mnie, kiedy śpię, jesteś przy mnie nawet gdy już naprawdę nie mam sił.
Noc i w dzień jesteś przy mnie, kiedy śpię.
Jesteś przy mnie nawet gdy już naprawdę nie mam sił.
Jesteś przy mnie w noc i w dzień. Jesteś przy mnie, kiedy śpię. Jesteś przy mnie nawet gdy już naprawdę nie mam sił.
Jesteś przy mnie w noc i w dzień. Jesteś przy mnie, kiedy śpię. Jesteś przy mnie nawet gdy już naprawdę nie mam sił.
Żegnam się z wami serdecznie. Do kolejnego odcineczku. Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, łapkę w górę dać. No i oczywiście jak się spodobało, to i oczywiście komentarz. Cześć!